Siemano widzowie, jestem teraz z kolegą. Mogę ci pokazać?
Tylko tak.
Dobra, no pokazałam. Na nielegalnym terenie. A! Tutaj kopiemy teraz wielką, przerośniętą dziurę niczym w, w uj wielką.
Dobra, dobra.
A, no to jest nasze dzieło. Jak ktoś tu chodzi do C K S, to powodzenia w odkopaniu, bo chuj, nikt tego nie odkopie. Le zakopie. Tutaj, tutaj mój kumpel już się dokopał do gliny. Proszę. Nawet łopatka jest w glinie. A my,
Ciężko mi się strasznie.
a my tutaj kopiemy i kopiemy. Tak pewnie to jest film, a więc, a więc nawet jakbyście chcieli, to nie wejdziecie tutaj, bo my albo, albo pójdziemy od razu po tym, jak nagramy ten film.
Dobra, dorąbałem się już.
Za chwilę wracam. Dobra, wracamy. I, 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 o, i, a, a. Chuj.
No tak już trochę bardziej spokojnie.
Okej. Okay. Zobaczymy z góry, jak wygląda ta dziura. Bo naszym celem jest odkopanie całej piaskownicy. Codziennie będziemy tu wchodzić. I wchodzić. I kopać. A na razie mamy przerwę, co nie?
Co?
Na razie mamy przerwę. A tak wygląda to z góry. Dobra. Jezu.
Mamy nadzorcę jeszcze, który cały czas nas obserwuje w pracy.
Właśnie. Oto on. Zaraz ten film będziemy kończyć. Bo mi się kończy miejsce już w pamięci, a więc będę musiał parę rzeczy pousuwać. Parę filmów, które doszło oczywiście. A wy tutaj macie, jakby się nagle rozłączyło, to wiecie, że skończył film. No i ten teges. Ale przy okazji macie fajnego youtubera. I tak, jakbyście chcieli wiedzieć, to ja ciągle przypinam komentarze, prawda?
Prawda.
Serduszka.
Serduszka, to nie muszę.
W chuj. Em, jak potem zjedziesz, nie? To, to tak wyjebie cię na ziemię. Wystarczy, że zjedziesz, to cię na ziemię wyjebie.
Dobra, ja od razu jedno mogę?
<laughs>
No, naprawdę. Wyglądało.
Dobra, moja kolej.
Dobra, teraz
Teraz widzowie będą widzieć, jak to wygląda z pierwszej osoby. O kurwa! A! O! O kurwa, ale dupa boli. Kur... Boli!
Ale mózg! Ale mózg!
Kur...
Ej, co jest? Ej, ja tego nie widziałem.
To tam ciągle jest. Kur... Nie.
Dobra, lecimy. Teraz mamy większego sprzęta. Możemy od razu